A czy ten myśliwy e, odesłał mnie do, do specjalisty, których jest wielu w Polsce, którzy właśnie się zajmują profesjonalnie taką usługą?
Specjalisty, tak.
Bo nie wiem, to gdzie sensacja?
Tak. Odesłał cię, bo powiedział, że no, da ci kontakt do tego typa, a ten typ powiedział, że jesteś jebnięty.
No odesłał, no jako myśliwy. Mało tego, Rita, wie, powiem ci jeszcze więcej. Twój, gdzie ta sensacja? Twój, zna, twój, no patrz, jeszcze raz, ale ja to potwierdzam, twój,
No mogę do niego zadzwonić, możesz to potwierdzić.
Ale Jacku, to co, wypchałeś tego psa?
Nie no, chciał wypchać.
ale jeszcze raz, ale,
Ale nie, bo odesłał cię do, psy- do specjalisty go odesłał.
zaraz, zaraz, twój, jeszcze, morda tańcula, twój
Wypchałeś go?
Tak czy nie?
znajomy,
No tak czy nie?
Czekaj, gubi się, gubi się, patrz.
twój, ale kto się,
Ale już
Jacku, masz
Dał czy zmniejszyć?
gubi się go, dobra, ej,
wypchanego psa w domu czy nie?
no patrz, czy ja mogę jedno,
przepraszam, powiedział, że go odesłał, czyli dzwonił z tym, sam się przyznał teraz, że była
Halo, halo.
no i teraz się dziwicie, dlaczego ja nie chcę rozmawiać podczas konferencji, tylko podczas wywiadów.
taka sytuacja.
No przecież trzech szczurów chodzi.
Nie,
Nikt
Wiesz, dlaczego nie chcesz
Jacku,
nie chce, z
gadać?
to jest ja-
Bo
tobą nikt nie chce wywiadów
normalne pytanie.
podczas wywiadu prowadzisz
Odesłał cię do
robić, nikt, nikt.
monologi.
specjalisty.
No to,
Czy specjalista ci pomógł?
Panowie, nie wszyscy naraz! Nie wszyscy naraz. Arek, ty mów, proszę.
to daj odpowiedzieć na to normalne pytanie, bo pytanie jest skądinąd normalne. Otóż, oczywiście, potwierdzam, przecież myśliwi polują i wypychają swoje trofea, czyli zwierzęta. To wiesz, no, no zwierzęta!
Trofea, pies, kurwa.
I to jest, patrz, i jeżeli pies, i to jest, no, patrz, patrz, i teraz, i to jest normalna,
To jest normalne? To jest normalne, kurwa? Ja nie wiem, co tam jeszcze wypchane jest.
Jacku, do brzegu.
to jest, jeżeli przerywa mi cały czas, to jak mam iść do brzegu? To jest, więc sensacja polega na tym, że to jest normalna, profesjonalna usługa.
Do mikrofonu.
Przekierował mnie do firmy, która się tym zajmuje, jest kilkanaście firm takich w Polsce.
Do brzegu wypchałeś czy nie?
Tak, o, tak, oczywiście. I co w tym złego?
Pierdolę.
Wiesz, ale z czego rżenie? Z czego rżenie?
Powiem ci tak,
Kochani, czekajcie.
Jest zwierzę.
Ej, Dominik, Dominik, to
jesteś chorym pojebem, nie?
Z czego zwierzę? Ale z czego?
dlatego mówi psy Zadory.
Skawian.
Nadora, Zadora!
Skawian, czy to jest, czy to jest normalne według ciebie?
Zadora.
No nie, nie, nie.